Jak leci? Ja jestem D J Max Game, o czym świadczy ten obraz przed wami. Mm, a to jest odcinek informacyjny numer dwa. Czemu numer dwa? Miał być Assassin's Creed dwa, a jest odcinek informacyjny numer dwa. Ym, czemu? Czemu, czemu, czemu? Ym, seria z Assassin's Creed dwa powinna zostać według mnie mm, wstrzymana albo nawet zakończona. Czemu? Mm. Jak wy, ja na pewno wie-, wiecie, kiedy po prostu gra mi się ścina podczas nagrywania. Prosto z mostu. Gra mi się ścina podczas nagrywania. I trudno się to ogląda, a jeszcze trudniej się to nagrywa, ponieważ trzeba porobić tam te misje, a kiedy gra ci się ścina, to nie masz koordynacji ruchów. Więc co jest, co się staje bardzo dużym problemem. Kie-, zwłaszcza kiedy będzie trzeba później zdobyć te różne klucze, żeby mieć zbroję Altaira. A tych kluczy jest sześć. Tak więc to będzie trochę trudne. Mm. Przez co wpadłem właśnie na pomysł, żeby mm, pod tym filmem, o, pod tym filmem będzie, macie napisać, pod tym filmem macie napisać, czy ta seria z Assassin's Creed dwa ma zostać wstrzymana, czy zakończona. To jest różnica, ponieważ kiedy zostanie wstrzymana, to jak będę miał już nowy komputer, a mam go jakieś za... nie będę mówił, y, że za rok albo za niedługo, po prostu mam go przynajmniej, tak myślę, że za trzy lata będę miał już nowy komputer. Szmat czasu, ale z-, filmy zostaną i będę kontynuował, jak już będę miał nowy komputer, a jak zostanie ona zakończona, to filmy albo usunę, albo nie wiem, zostawię, a serii, jak nawet już będę miał ten nowy komputer, nie będę kontynuował po prostu. Więc wybór należy do was, a drugim wyborem, co mam właśnie nagrywać w niedzielę, bo miał być Assassin's Creed dwa, ale nie będzie Assassin's Creed dwa, bo w tygodniu nagrywam Gothica i co mam nagrywać w niedzielę, w weekend, co mam nagrywać w weekend. To natomiast już nie macie pisać pod filmem, tylko macie mi napisać na Facebooku. Mam stronę facebookową, taka wiecie, taka byle jaka, taka, że niby jest. Zawsze coś, jakieś pytania zawsze tam są. Albo jak mówię, że nie będzie filmu, albo że będzie film, to też tam piszę. Przeciągnę. <clears throat> No. To tam, nie wiem, czy tam będzie drogą głosowania, tabeli, takie wiecie, te słupki, czy może po prostu ja napiszę, c-, jakie gry będą, a wy będziecie pisali tylko, nie, że ja chcę to, a ja tamto, a ja się poprę ciebie i będę też to chciał. Takie rzeczy. Mm. I właśnie chyba tak będzie, bo ja tam cię nie umiem obeznawać w tych rzeczach.
No i co? No. Tak więc. Jeśli oczywiście nikt nie napisze, bo ponieważ nie chcę, nie chcę wam się pisać, macie mnie za przeproszeniem w dupci, macie mnie gdzieś, to po prostu sam napiszę, nie wiem, sam powiem, że seria Assassin's Creed została zakończona albo wstrzymana, a gry to wylosuję drogą N D U R K F K. Oczywiście to będą albo dwie gry i nic, że po prostu weekend mam wolny, albo trzy gry i nic. Tak więc jeszcze nie wiem. Wiem, że na pewno będą dwie gry, bo dwie gry to jest na pewno pewniak, na pewno pewniak to będzie. Yy, a co dalej, to nie wiem. No. Tak więc to by było na tyle. To jest taki krótki odcinek informacyjny, tylko chciałem wam powiedzieć właśnie o tym, bo to jest mój kanał niby, ale wy go oglądacie, tak? Wy, to, wy też macie prawo głosu według mnie. Tak więc yy, pod tym filmem piszecie, czy zakończyć, czy wstrzymać, a na Facebooku, na Facebooku yy, piszecie, czy chcecie tamtą grę, czy tamtą grę, czy wstrzymać, czy nic nie nagrywać, albo jeszcze jedną grę, zależy ile będzie tych gier. Bo na pewno nie będzie więcej niż trzy, a nie mniej niż dwa. No. Eee, no, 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 no. Po nakręceniu tego filmu już na pewno będę to nagrywał, czyli jak już ten film zostanie wrzucony w niedzielę, to już będzie można napisać. Mm. Albo jeszcze to wrzucę w sobotę, zależy, jest już osiemnasta piętnaście, tak? No, jest osiemnasta piętnaście sobota jeszcze. No. Śrubki jeszcze leżą. No. Whatever. Whatever. Ale co by było na tyle, tak? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja jestem D J Max Game i się z wami żegnam. No, na razie.